Cześć, witam was w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie randomowo. Dzisiaj randomowo zagramy sobie w niesamowitego Spidermana dwa, jak widzicie. Jest to wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a ja postaram się wam pokazać jakiś tam fragment gameplayu z gry, abyście mogli sobie ją sami ocenić, zobaczyć, jak ona wygląda. Myślę, że gra nie jest na tyle dobra, bo to jest taka powiedzmy średnia produkcja, abym miał ją pokazywać w całości na swoim kanale, więc postanowiłem, że właśnie zaprezentuję ją wam w takiej krótkiej formie randomowej, jeden, dwa odcinki maksymalnie, tak więc może przejdziemy sobie, albo jeszcze powiem troszkę o grze, bo gra nie jest całkowicie na podstawie filmu. Jest dużo misji, które są po prostu wymyślone, tak więc musicie mieć tego świadomość i nie zepsujecie sobie tak naprawdę do końca zabawy grając w grę, nie oglądając wcześniej filmu, ale jednak mimo wszystko polecam wam obejrzeć sobie film przed rozegraniem tej gierki. No a my możemy sobie w tym czasem po prostu zacząć nową grę. Jak widzicie, mamy tutaj trzy poziomy trudności. My może weźmiemy sobie środkowy i zobaczymy, co tutaj gra ma nam do zaprezentowania. Dobra, ruszamy.
Hey, somebody stop that guy! He just robbed me! Hey, kid, a little help?
Not my problem.
Ta scena, którą tutaj widzicie, ona jest jeszcze z pierwszej części tego filmu, kiedy to właśnie sprzedawca nie chciał...
Somebody stop that dude!
Znaczy tutaj widzicie, Peter Parker nie chce po prostu pomóc. Czekajcie, muszę tutaj troszeczkę rozjaśnić ekran, bo jest tak ciemno, że masakra jakaś. Poziom... O, tutaj mamy. Czekajcie, też sobie tylko obrócę telewizor. Okej, może tak będzie lepiej. Sprawdzimy, o, zdecydowanie. Właśnie ten sprzedawca nie chciał tam sprzedać Peterowi Parkerowi czegoś, do czego brakowało mu dosłownie tam chyba kilka centów tylko. I właśnie tutaj jakiś tam złodziejaszek porwał coś ze sklepu, a tymczasem Peter Parker <laughs> nie chciał mu w ogóle pomóc. Ktoś, kto no nie ma pojęcia o pierwszej części, mógł zupełnie to inaczej odebrać.
Well, it's getting late. I'll take the subway back.
Czekajcie, włączyłem, jeszcze tylko sprawdzę, czy włączyłem napisy. Yy...
Okej. O, tu są napisy. Muzykę troszeczkę przyciszymy. Dobra.
This is a brand new car! You stopped at a yellow light! Who stops at a yellow light? People who obey the law, that's who.
Hey!
No i właśnie w tej chwili wydarzyło się coś no dosyć ważnego.
That sounded like a gunshot.
Aj. I dotyczy to bez wątpienia Petera Parkera.
Uncle Ben!
No właśnie.
No! Uncle Ben! Call an ambulance! Somebody help! Uncle Ben! Uncle Ben, hang on! Uncle Ben! Come on! No! Come on!
No właśnie w tej chwili wujek Ben został postrzelony.
Uncle Ben was my rock in a world where I couldn't count on anything. A world where my parents disappeared. Where a genetically modified spider bite turned me into something new. But now, Uncle Ben was gone. For his memory, for Aunt May, to make up for not stopping his killer when I should have, I had to become a man. Spider-Man. And I've done some good, put away a lot of bad guys. But I haven't found the man who killed Uncle Ben. Just one more empty space in a life full of them.
No tutaj była troszeczkę krótka historia Spidermana opowiedziana. Przy okazji też dowiedzieliśmy się, że nasz właśnie Peter zrobi wszystko, aby znaleźć tutaj zabójcę właśnie wujka Bena. Będzie robił wszystko, co w jego mocy, aby ten cel swój tutaj osiągnąć i żeby go po prostu w jakiś sposób ukarać. No i to będzie taki nasz główny cel, tak, abyśmy go odnaleźli i abyśmy się odegrali na nim. Oczywiście gra jest tylko wyłącznie w języku angielskim, a więc musicie mieć świadomość tego, że jeśli chcecie sobie ją kupić, no to musicie znać dosyć dobrze język angielski, aby wszystko tutaj zrozumieć. Chociaż też fajnie jest, jak będziecie się sami też uczyli przy takich grach języka, to na pewno w jakimś tam stopniu wam pomoże w edukacji językowej.
The man who killed Uncle Ben is out there somewhere. And I will find him.
Nasza akcja przenosi się dwa lata później i nadal cały czas
I'll never stop looking for Uncle Ben's killer. Never.
e, Spider-Man jest tutaj rozwścieczony. A i teraz pewnie będziemy się uczyli właśnie tutaj skakać po budynkach. Robimy to za pomocą lewego tutaj e, przycisku i czekajcie, tak i tak. Aha, i tak. Kurczę, to nie jest do końca takie łatwe. Wow, <laughs> za nisko trochę lecę.
All units, vicinity of Tompkins Square Park. We have a robbery suspect fleeing on foot. Male, Caucasian, blonde hair, sunglasses.
That fits the description of the guy who shot Uncle Ben. I better check it out.
Aha, mamy lecieć tam, dobra. Troszeczkę ta... No, pierwszy raz też gram, tak? Więc nie ma się co dziwić. Tam mamy dotrzeć. Aha, i teraz możemy sobie też chodzić po ścianie, super. Tylko że praktycznie nic nie widzę, jest tak ciemno. Dobra, jesteśmy gdzieś tutaj, mieliśmy być.
Hey, Larry, these guns are heavy. How about a hand?
I set this gig up. That makes me the boss and you the hired help. So shut up and put some effort into it.
The ringleader looks like the guy who killed Uncle Ben. But I'm not sure. I need to get some pictures of him.
Gdzie to mogą być osoby podejrzane o zabójstwo tutaj właśnie wujka. Jak wiecie, Peter Parker interesuje się fotografią, więc tutaj możemy sobie wyciągnąć aparat,
Let's get a good look at this guy's ugly face.
porobić im zdjęcia. Okej.
That's not who I'm after. I've got a bad feeling.
Wow. Wiecie co? Tutaj jeśli chodzi o Spidermana, też mamy takie możliwości e, szybkiego reagowania. On w miarę e, wcześniej wyczuwa niebezpieczeństwo, więc dzięki temu po...
Glad I trusted my instincts.
Man, hell with it, kill him!
mogliśmy uniknąć po prostu tutaj e, niebezpieczeństwa. No i będziemy się teraz pewnie uczyli ataków różnych, które będziemy mogli wykonywać na przeciwnikach.
On what planet is that fighting?
Jakoś tutaj specjalnie nie są
Now I'm on to you.
te ataki różne niż w innych grach. Właśnie to takie same, te same przyciski. O, pięknie.
Don't try that at home.
O, to chodziło <laughs> pięknie.
Man, I was in the zone.
No i załatwieni.
You're gonna pay for what you've done, Spider-Man!
Dobra, jeszcze tego teraz trzeba. Aha, czyli możemy za pomocą przycisku B sobie strzelać.
I'm having a good day. You having a good day? No? I can't work under these conditions. Your breath reeks. I might just have a future at this.
Oj, zabawa Spider-Manem jest naprawdę fajna.
Hey! Get me down! Come on, get me down from here!
Quiet. Let me see your hands.
Oh. Uh, yeah, see?
Huh. It's your lucky night. You're not the guy I'm after. Unless you had a tattoo removed.
No, man, no, no, no. I'm, I'm afraid of needles and heights. So how about let me down, huh?
Relax, you're fine.
What?
Until the webbing dissolves, but, you know, the cops will find you by then.
Please, what do you want?
Probably.
Maybe I can help you find who you're looking for. Just, just put me on the ground, yeah?
I guess the jails all have the same fashion magazines, because there sure are a lot of criminals who look like you.
Ooh. Oh. Huh?
I'm trying to find this one.
Yeah, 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 I, I, I seen that guy.
Oh.
He sells guns to my boss, Herman Schultz.
Lying will not improve my mood.
Yeah, I swear, I swear, Mister Schultz is doing a deal right now. Look, I, I don't know if it's with him, but he's buying enough firepower to take on an army, man.
Army? Which army?
The, the Russians, man. They arm up, we arm up.
What?
Scary times, man. You, you gotta be ready for anything. You know what I'm talking about?
Tell me where to find Schultz, okay? Maybe I'll upgrade your accommodations to, uh, a fire hydrant.
Yeah, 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 yeah.
Huh? What do you say? Sounds pretty cush, huh?
Yeah, yeah, sounds good, real good, yeah.
Huh? Got a deal?
Uh-huh.
No dobra, teraz mamy możliwość przemieszczania się w zupełnie inny sposób. Teraz sobie to sprawdzimy, zobaczcie, w ten sposób wystarczy za pomocą R B nacisnąć tutaj i możemy się, wow! O, taki tutaj, takie przemieszczanie to jest naprawdę błyskawiczne niemalże. Zdecydowanie bardziej tutaj precyzyjne. Dobra, wbijemy na górę teraz.
Gotta head to that construction site if I'm gonna find this Herman Schultz guy.
Teraz gdzieś tam. No to jest zada... Wow! Ale bym teraz tutaj spadł.
Dobra, wbijemy na górę. Gdzieś tam mamy się udać. Dobra. Też tutaj twórcy, widzę, gry, no, postarali się, aby ta pajęczyna zawsze trafiała w budynki, żeby to nie było tak jak kiedyś, <laughs> że te pajęczyny leciały po prostu najnormalniej w świecie w niebo. Powiem wam, <laughs> leciały pajęczyny w niebo. Nasz Spider-Man chwytał się tutaj nieba. I to dosyć komicznie wyglądało. Tutaj teraz widzę, że tego już nie ma. A my mamy się tam udać.
Snap! Now that the cops crack down, every crew in the city's running low on guns. This'll give us a hell of an advantage. You mean us? Surrender the guns and maybe you live. Come get 'em, punks!
How about I take the guns? I don't think you guys are qualified to use them responsibly.
No właśnie mieliśmy się udać do miejsca, gdzie tutaj handlują bronią. Trzeba będzie wszystkie skrzynki z amunicją tutaj zabezpieczyć. I mamy jakiś nowy rodzaj tutaj ataku chyba. O, tam jest skrzynka, dobra, tu jest druga, gdzie jest trzecia? Trzecia aż tam gdzieś w okolicy będzie. I teraz mamy możliwość przytrzymania. Tak.
Don't be a criminal, you said.
Okej.
Money, glamour, power. Any second thoughts?
Musimy ich pokonać, żeby te skrzynki wszystkie tutaj teraz zabezpieczyć.
No animals were hurt. Bad guys on the...
O, pięknie, masakra. Dobra, teraz gdzie jest ta skrzynka tutaj?
We're all better off if no one gets their hands on that ammo.
Jeden.
If I focus, maybe I can sense where the other ammo crates are.
Coś tu gdzieś kogoś tu słyszałem.
Walk away while you can still walk!
Tam są, dobra.
Hey, will you be my arch enemy? Psych!
A, pięknie.
You, Spider-Man, Spider, hyper-evolved and man.
Okay, so I'm...
Może to nie jest tak gra mocno rozbudowana jak Batman, ale jestem niemalże pewien, że komuś, komu się
Spider-Man wants to hang.
Two down.
podobał Batman, spodoba się też Spider-Man.
Let's go for the hat trick.
I ostatnio gdzie jest? Na dole pewnie gdzieś.
Service here's terrible. I demand to speak to your manager.
Mister Schultz, don't worry, he'll find you.
Okej. O, <laughs> to musiało boleć. Dobra.
This is why they never invite me to gang wars.
Mamy skrzynkę kolejną zabezpieczoną.
I ruin all their fun. Ah, you must be Schultz. Your goon said you were ugly, but whoa! <laughs> He was being charitable.
Think you can take me, huh, freak? <laughs> Well, I'm not gonna make it easy for you.
Huh. Oh, come on. All your friends did.
You just bought yourself a ticket to hell!
Dobra, musimy tutaj...
Oh no, I'm so scared.
You're gonna pay for that, bug!
Not.
Już by był załatwiony? Nie chce mi się wierzyć. Chociaż... Tak. No ma coś wspólnego właśnie z zabójstwem wujka Bena.
I'm begging you, man. Look, don't kill me like the others, huh? We can make a deal.
Others?
Yeah, I've got money, guns. Just tell me what you need, huh?
I hear you do business with this guy.
Sure. What do you want to know?
O, możemy poruszyć kilka kwestii. Możemy zapytać się, co oznacza tatuaż, który on ma na swoim ciele. Możemy też porozmawiać o wojnie gangów. Kolejna kwestia pod przyciskiem A to, żeby on nam zidentyfikował tego zabójcę wujka Bena, czyli tego kolesia, którego ma tam na tym zdjęciu. Teraz możemy zakończyć konwersację w ogóle i nie rozmawiać z nim, no ale to by była głupota, więc najpierw może zapytamy go o tą identyfikację.
Who's the man in the picture, huh?
I, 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 Carradine. I don't know if that's his real name, huh? He sells guns without those annoying background checks.
Where do you meet him?
I mean, it's different each time. You put the word out you want to make a deal, he calls. Always on a disposable cell phone. I, he's a real paranoid fella, you know? Yeah, yeah, yeah I, yeah, he must have a guilty conscience. I,
Dowiedzieliśmy się, że jest paranoikiem.
I, we got it.
Ale to chyba nam nie wystarczy. Może zapytamy go jeszcze o ten tatuaż.
The tattoo! What does it mean?
It's a gang thing.
There aren't any gangs using that symbol.
Only a few people have it. It means he's a specialist. A guy who can get you anything you want for the right price. And he'll kill anyone who gets in his way, huh?
Yeah. I already knew that.
Czyli taki tatuaż ma tylko, znaczy to jest tatuaż związany z gangiem, ale taki tatuaż ma tylko kilka osób i jest to taki spe specjalny tatuaż, czyli takie pewnie osoby najważniejsze w gangu go posiadają. No to zapytamy może, że tą e, wojnę gangów.
Why can't you and the Russians play nice?
Huh? Are you kidding? After what they've been doing to our people, then my guys feel like uh, they have to escalate. You know, it's bad for business. But, but, but what are you gonna do, huh?
Stop it, and you're gonna tell me how.
I'm not sure you can. You ask me, it's gonna get a lot worse before it gets better, huh?
Dobra, skończymy tą rozmowę, bo już nic więcej nie możemy zrobić.
You want the guy in the picture, huh?
Zabić go się nie da.
Look for a gun dealer in Alphabet City. Okay, he goes by Carradine. I think I got his latest number here in my phone.
Wait, don't!
Aj. Jeszcze nam pewnie spieprzy teraz.
Stupid! I was so desperate for answers, I let him play me like an amateur!
No i to by było chyba tyle, jeśli chodzi o taką pierwszą wstępną misję. Jak widzicie, ta pierwsza misja już jest w stanie wam przedstawić, na czym będzie polegała cała tutaj walka z tymi przeciwnikami, jak ta gra się będzie tutaj um, po prostu sprawdzała. Już widzicie, widzicie, jak ona wygląda. Nie jest to może, wiecie, szczyt możliwości graficznych i tak dalej. Jest to gra ze średniej półki, nawet takiej średniej plus. Ale zabawa może być naprawdę bardzo fajna, szczególnie jeśli jesteście fanami danego uniwersum. Czekajcie, zobaczymy, co tu jeszcze mamy ciekawego.
Like Captain Stacy used to say, use the little fish to catch the big ones.
Aha. No oczywiście też dostajemy jakieś tutaj różne punkty doświadczenia i będziemy posiadali różne... Aha, czyli tutaj mamy... Oczywiście będziemy mieć różne możliwość różnych zdobywania tutaj upgrade'ów. Każdy upgrade będzie dopasowany do każdego stroju, bo będziemy mieli ich pewnie kilka. I tak to będzie wyglądało. Teraz sprawdzimy sobie jeszcze, jak te upgrade'y będą wyglądały. O właśnie, tu mamy całą tutaj... Czekajcie. Upgrade. Kurde, nie mogę tutaj się skupić na tym, gdzie jest.
Aha, tutaj, dobra. Już widzę. Tutaj jest upgrade, czyli mamy, zobaczcie, e, tak wyglądają upgrade'y. Po prostu ja mam teraz tysiąc dwieście pięćdziesiąt punktów, więc mogę sobie kupić w sumie tylko to. Zobaczymy, czy będzie w ogóle jakaś animacja związana z tym. No tutaj jakieś kolejne nam się odblokują, po prostu musimy grać sobie w grę i po kolei wszystko odblokować. Teraz sprawdzimy, czy jakaś animacja w ogóle się pojawi, czy nie. Nie, tylko filmik, który pokazuje nam, jak dana moc, którą sobie aktywujemy, będzie wyglądała. No i aktywujemy. Widzicie, kolejna nam się odblokowała. No taki prosty sposób upgrade'u, e, postaci. To był taki króciutki też odcinek, aby pokazać wam, jak wygląda gameplay, o co chodzi w gierce, jak ona się prezentuje graficznie, e, oraz, e, no sami sobie możecie ją ocenić, tak? Mi osobiście gierka się podoba, fajna, taka na rozluźnienie, ale myślę, że aktualnie nie jest warta swojej ceny. Myślę, że warto by było poczekać, aż ona troszeczkę stanieje. Mm, ale może mm, potem troszeczkę ten szał na Spidermana, jak już, e, ten film, e, kinowy nie będzie już taki popularny, bo będzie miał już swoje lata, <laughs> znaczy lata, może miesiące, e, to już takiego fanu chyba z tego nie będzie. No nie wiem, musicie sami sobie to ocenić. E, ogólnie to, co chciałem, to chyba wam pokazałem. Być może jeśli będziecie chcieli zobaczyć jakiś jeszcze jeden odcinek, to dajcie znać, e, w komentarzach, a postaram się dla was coś tam ciekawego jeszcze, no, po prostu nagrać, e, aby wam to, e, zaprezentować. Tak więc to by było tyle. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne odcinki, e, z innych gier na moim kanale. Cześć!